I co teraz?
I co teraz?
Teraz krótka przerwa.
Krótka przerwa i czytanie, i książki, które mogłybyśmy polecić Taylor Swift, albo jakoś nam się skojarzyły z Taylor Swift. I zaczynamy od ciebie, bo wiem, że masz coś pomarańczowego jak nowa płyta.
Jak nowa płyta, nowa era i ja nawet się zaczęłam zastanawiać, czy ten pomarańcz, czy to jest białe, czy to jednak jest taki mint.
To jest trochę mint.
To jest trochę mint. Moim zdaniem to jest książka, która Taylor Swift spodobałaby się nie tylko wizualnie. To jest książka Dlaczego nie było wielkich artystek. Dostałam ją od mojej przyjaciółki. Możecie się domyślać, że jest to tytuł przewrotny, choć oczywiście autorka w tych esejach szuka odpowiedzi na pytania, dlaczego nie znamy nazwisk tak wielu twórczyń, kiedy to było niemożliwe, żeby je poznać, a kiedy one już tworzyły, ale na przykład traciły sławę na rzecz swoich konkurentów, partnerów i tak dalej, i tak dalej. I to jest też książka, która myślę, że mogłaby się spodobać Taylor i wielu z was. I to jest w ogóle świetna rzecz dla ludzi, którzy o sztuce wiedzą mało lub niewiele, a chcieliby się dopiero dowiedzieć, gdyż też do takich należę, bo to jest około 130 stron. To jest super rzecz na wejście, można przy okazji oglądać różne obrazy ładne w internecie. Super. A dlaczego Taylor mogłaby się spodobać? Nie tylko przez ten świetny, trendsetterski dobór <laughs> kolorów, ale również dlatego, że w czasie podcastu, o którym mówiłyśmy, czyli podcastu, w którym występowała ze swoim chłopakiem i jego bratem i opowiadała o nowej płycie, za nią leży mnóstwo książek i żadna z nich nie jest przypadkowa. To są same albumy o sztuce, książki malarzy i malarek, artystów i artystek. Fani oczywiście szukają nawiązań.
Szukają drugiego dna.
Tak, znajdują pomarańczowe i zielone obrazy i miętowe obrazy i różne rzeźby, które nawiązują na przykład do estetyki showgirls. No, więc można czytać.
To by się mogło spodobać. Ja mam historię kobiety tak ambitnej jak Taylor Swift.
Jak Taylor Swift.
Taylor Swift literatury amerykańskiej. To jest książka, która dopiero się ukaże.
Czyli nie mamy jej tu jeszcze.
Jeszcze jej tu nie mamy, bo ona się nawet jeszcze nie ukazała w Stanach. Dopiero wyjdzie 26 sierpnia.
Takie masz chody?
Takie mam chody, proszę państwa. Ja czytam książki, które jeszcze nie zostały nawet napisane. To jest moja magiczna moc. To jest książka Rebeki F. Kuang, Katabaza w polskim tłumaczeniu.
A to coś znaczy?
Tak. Katabaza to jest zejście do piekieł. To jest taki wątek obecny w kulturze od mitologii.
Okej.
No i faktycznie główna bohaterka tej książki, Alice, jest studentką na uczelni, bodajże w Cambridge. To jest uczelnia zajmująca się magią, ale problemy są bardzo przyziemne. To znaczy wykorzystywanie doktorantów, podkradanie wyników badań, problemy finansowe i tak dalej, i tak dalej. No i Alice ma pewien problem, to znaczy w wyniku jej błędu ginie jej promotor.
O.
A to nie jest taki mały błąd.
To nie jest taki mały błąd. Nikt się nie zorientował, że to był jej błąd, więc nie ma w związku z tym problemu, oprócz tego, że nie dostanie od niego listu polecającego. A bez tego nie ma szans na dalszą udaną karierę i stwierdza, że skoro już tyle poświęciła, to ona zejdzie do piekieł i ten list uzyska od tego swojego promotora.
Wspaniale się zapowiada.
A ambicja ambicją, ale za zejście do piekieł jest pewna cena. To znaczy, niestety nie, połowa pozostałego jej czasu życia.
W dolarach?
To znaczy jej życie zostanie skrócone, to co jej tam zostało.
Czy jak jej zostało 40 lat, to zostaje 20.
Tak. I ona stwierdza, że tak, świetnie, widać, absolwentka ekonomii.
Ale ta matma.
Ona stwierdza, że to jest warte tego i jest taki wspaniały fragment, po polsku książka ukaże się w tłumaczeniu Grzegorza Komerskiego i tam padają takie słowa, że dla osób spoza środowiska akademickiego to by było niezrozumiałe, ale każdy, kto pracował na akademii, zrozumie, że ona by oddała swoje pierworodne dziecko za sukces akademicki.
Warte.
Ona by oddała kończynę. Ona by oddała wszystko, tylko nie pamięć, nie swój mózg, nie to, co jej pozwala po prostu iść do przodu. No i Rebecca F. Kuang właśnie jeszcze 30 nie ma, bodajże 29 lat, na swoim koncie 6 powieści, każda bestsellerowa, z nagrodami.
Polecałyśmy już Yellowface państwu.
Tak, tutaj jest powrót do takiej fantastycznej strony Rebeki Kuang, bo Yellowface było takim, no nie było tam tych elementów magii,
Nie. Bardzo życiowa była ta książka.
na której ona się jakby wybiła. Więc bardzo, bardzo polecamy. Premiera niedługo, ale no właśnie, ambicja.
Ale też, żebyście państwo nie myśleli, że każdy tak, że to jest takie typowe na rynku literackim, że książki nie ma jeszcze po angielsku na rynku, a będzie wychodziła po angielsku i po polsku w zasadzie, jak rozumiem, równocześnie, czy nie ma równocześnie? No nie, to jest właśnie najlepsze podsumowanie statusu gwiazdy, jaką została Kuang. Super, czekamy. Ja mam książkę podwójnie interesującą, myślę, dla Taylor Swift, bo jest to książka Elizy Kąckiej. Wczoraj byłaś zła na zielono. No i teraz ona miała taką piękną <laughs> okładkę, ale czytałam książkę.
Co zrobiłaś z okładką? Zjadła się.
Książki nie są od wyglądania, tak? Więc zdjęłam tą okładkę. Teraz uważajcie. Jestem jak Swiftolożka. Wczoraj byłaś zła na zielono. Zielono to jest ten pierwszy kolor. W środku jest pomarańczowe. Wszystko się zgadza, ale oczywiście zgadza się nie tylko na poziomie estetycznym. To jest książka, genialna książka Elizy Kąckiej. Bardzo mi się ta książka podobała.
Nominowana w tym roku do Nike.
Do Nike, chyba do Gdyni może?
Być może też.
Znaczy generalnie ta książka powinna dostać wszystkie nagrody świata, gdybym ja była jurorką. A na pewno powinna trafić na stosik Taylor Swift, a może nawet Igi Świątek, bo Iga Świątek też lubi czytać książki, tu wszystko się ze wszystkim łączy.
Donalda Trumpa.
To może być zbyt ambitna literatura dla Donalda Trumpa. W każdym razie jest to korzystająca z osobistych, prywatnych doświadczeń proza autorki o wychowywaniu nieneurotypowej córki, o ich relacjach, o poszukiwaniu diagnozy, znaczenia, o ich rozmowach, o ich mikrojęzyku. Bardzo ciepła, bardzo wzruszająca książka, mimo wielu trudnych momentów. Ruda, czyli tak naprawdę główna bohaterka, ta córka naszej narratorki, jest dziewczynką nietuzinkową, dziewczynką, o której warto czytać i myślę, że właśnie w tym świecie pełnym różnorodności to jest taka książka, która spodoba się wam i Taylor Swift też by się spodobała. Tak, oto ona.
To tylko tłumaczyć. A ode mnie jeszcze Urodziny, czyli książka nie ma pomarańczowego, książka Weroniki Murek, ale trochę opisująca świat show biznesu.
Nie ma pomarańczowego.
Mamy tutaj aktorkę, ale taką bez wielkich sukcesów. Jaga Babarzyna jest główną bohaterką.
Jaga Babarzyna.
Jaga Babarzyna. Autorka kiedyś w jednym z wywiadów mówiła, że bardzo ją uwierają polskie imiona i nazwiska,
<laughs> To sobie wybrała.
że te wszystkie Mietki, Bożenki, Zbyszki, Justyny, Natalie, one po prostu wyrzucają ją jakoś z akcji,
To nie. To ona jest jak pokolenie Z, bo pokolenie Z też tak mówi, dlatego chcę czytać o tych wszystkich Sarach i Michaelach.
więc wyszła od takiego fantazyjnego imienia i nazwiska. Nie pamiętam, czy to dotyczyło, to zdanie piękne dotyczyło właśnie tej bohaterki, ale idealnie oddaje jej życiorys, to znaczy jej czas nie nadszedł, a i tak przeminął. I to jest aktorka...
Uuu, ładne. To jest cała Weronika Murek generalnie.
Tak, tam jest mnóstwo takich właśnie zdań, które by można było do kajecika wypisać. No i właśnie mimo wielkich starań, wielkich poświęceń, robienia wszystkiego, żeby ten sukces w teatrze przede wszystkim osiągnąć, Jaga Babarzyna przede wszystkim się starzeje. I z tym już nic nie może zrobić, tych ról jest coraz mniej, jakieś problemy zdrowotne się pojawiają, to się nie podoba, no bo aktor to jest takie znane powiedzonko, że może odwołać próbę tylko jeśli nie żyje.
Polecamy tutaj na marginesie książkę Igi Dzieciuchowicz O teatrze.
Tak, więc tutaj po prostu ta siła, ta próba, to ogarnianie tej swojej kariery, trzymanie się jej pazurami. No i jest tutaj też taki wątek horrorowy. On mnie akurat mniej interesował, ale w domu Jagi Babarzyny pojawia się dziwna rodzina. Nie wiadomo, czy ona jest wymyślona, czy ona jest prawdziwa, ale to też wytrąca Jagę Babarzynę z jej takiego kursu życiowego, który sobie obrała przed wieloma laty. Więc piękna.
A dlaczego do Taylor Swift? Że taka przestroga, że ona też będzie stara?
Wow, mocne.
Przepraszam, każdy będzie.
Każdy będzie. Nie, wiesz, myślę o tym, że Czy warto odnieść sukces, a później przez całe życie gonić ten sukces i myśleć o tym, że kiedyś to było i kiedyś to miałam tę rolę i kiedyś to po prostu się działo w moim życiu, ale teraz już nie i po prostu tęsknić za tym, czy może lepiej zostać szaraczkiem i tych sukcesów nie odnosić, bo ta wielka frustracja Jagi Babarzyny i ta taka nadpodaż osób, o tym też wielokrotnie Weronika Murek wspomina, nadpodaż osób, które się chcą zajmować sztuką, które chcą być tymi aktorami, chcą być piosenkarzami, chcą pisać książki, że tych osób jest tak dużo, że zawsze nawet jeśli ty wypadniesz, jeśli ci się powinie noga, jeśli poczujesz się gorzej, jest kolejka na twoje miejsce, jest to no, takie już wyśmiewane bardzo zdanie, a jednak chyba ciągle, ciągle prawdziwe.
Fajne. Jest kolejka na twoje miejsce.
Bardzo, bardzo ciekawe właśnie o showbiznesie, o sztuce, o życiu właśnie w takim ciągłym kołowrocie osiągania rzeczy.
I ostatnia, która pasuje nam kolorystycznie. Tu zielone, tu pomarańczowe. A poza tym dopiero co ją przeczytałam, więc będę... Tak czasem jest, jak coś ci się spodoba, że chcesz każdej osobie o tym opowiedzieć i chcesz tę książkę wcisnąć do każdego koszyka i torebki.
Na świeżo. Plecaka wakacyjnego, jeśli jeszcze ktoś jedzie.
Tak. Tak, jeśli ktoś jeszcze z was jedzie, to to jest taka książka na wakacje. Swoją drogą kupiłam ją, tu jest niebieski, ale tu jest zielony, pamiętajcie. Kupiłam ją dlatego, że przeczytałam, że tę okładkę robiła Kasia Babis, której rysunki, sztukę lubię, cenię, interesuje mnie. I tak wrzuciłam na ten stosik, który rośnie. I kiedy jechałam na wakacje, to szukałam czegoś małego, właśnie, żeby zdążyć i mieć szansę przeczytać. I dopiero wtedy zobaczyłam na okładce, że to są słuszne porównania do Eleny Ferrante. Że to była książka przez New York Times uznana jako idealna książka na lato i to wszystko się potwierdziło. Nastolatki dorastające w klimacie takim dusznym i małomiasteczkowym. I tyle wam powiem, bo w zasadzie wszystko, co dzieje się w tej książce, to są rzeczy, które dzieją się w języku. Zresztą Agata Ostrowska, czyli tłumaczka tej książki, wyjątkowo zrobiła posłowie do tej książki. Mówi, że to jest, że dokładnie tego o tym mówiła, że to też była taka książka, którą chciała wszystkim dać, a że nie często jej się to zdarza przy tłumaczeniach, więc jeśli ten okres dojrzewania, dorastania to jest coś, co was w literaturze kręci, mnie tak, to myślę, że to jest dobra książka, no a Taylor po prostu musi czytać dobre książki. No. I kolory się zgadzają.
Świetnie.
Mamy to?
To mamy to. To był podcast I co teraz?
A my, Natalia Szostak i Justyna Suchecka, czekamy na wasze komentarze, wasze książki, które mogłyby się spodobać Taylor Swift i nam, bo my bardzo chętnie przyjmujemy polecajki. Dajcie nam znać w mediach społecznościowych, o czym jeszcze chcielibyście i chciałybyście posłuchać. Postaramy się śpiewać jak najmniej, mówić jak najwięcej. I co? I oprócz siebie samych polecamy też inne podcasty w TVN24+, których naprawdę nie brakuje.
I co? Do następnego razu.
Pa!
Pa!